Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejną krótką lekcję. W dzisiejszej lekcji chciałabym wytłumaczyć różnicę między trzema czasownikami, a dokładnie między czasownikiem lernen, unterrichten i beibringen. Moi drodzy, trzy czasowniki, które bardzo często, może nie tak, że są mylone, ale zazwyczaj znamy tylko i wyłącznie czasownik lernen i w każdej kombinacji, czyli zamiast unterrichten mówimy lernen, zamiast beibringen też lernen i to jest, moi drodzy, bardzo duży błąd. Dlatego bardzo uważnie posłuchajcie, jeśli nie znacie czasownika unterrichten, beibringen, to tutaj zapraszam na, mam nadzieję, że ciekawą lekcję. Moi drodzy, jak ja to lubię, prosto, łopatologicznie. Czasownik lernen znaczy uczyć się. Tu zawsze w języku polskim będziemy mieć się. Uczę się, nie wiem, angielskiego, Wiktor uczy się pisać, a Klaudia <laughs> uczy się chodzić. Ktoś tam uczy się gotować, tańczyć, tak? Popatrzcie się, tu mamy uczę się, uczę się niemieckiego. Zawsze jest tutaj się, czyli lernen znaczy uczyć się. Jakie tutaj możemy zrobić sobie przykładowe zdania? No różne, na przykład, nie wiem, od 2 lat uczę się niemieckiego. Seit 2 Jahren lerne ich Deutsch. Seit 2 Jahren lerne ich Deutsch. Wiktor na przykład uczy się tańczyć. Wiktor lernt tanzen. I tak dalej, tak? Lernen, uczyć się. Zawsze jest to się, moi drodzy. No bo teraz popatrzcie się, w takich kombinacjach, że na przykład ja mogę powiedzieć, że ja uczę niemieckiego, nie wiem, moja siostra, gdyby była na przykład nauczycielką biologii, to bym powiedziała, moja siostra uczy biologii, a na przykład moja ciocia Zosia uczy, czyli inaczej tak naucza, na przykład angielskiego. Czyli unterrichten znaczy nauczać kogoś czegoś, mając, że tak powiem, tutaj na to jakiekolwiek wykształcenie, że jakiś papier, bo można też kogoś uczyć gotować i też tu użyjemy tego właśnie unterrichten, ale ten ktoś musi mieć na to, że tak powiem, jakiś papierek, jakiś tutaj kurs, jakieś studium, że on może kogoś nauczać gotowania.
Czyli unterrichten, uczyć w sensie kogoś nauczać czegoś, mając na to tutaj odpowiednie wykształcenie. Zazwyczaj tutaj mówimy w odniesieniu do nauczycieli, że nauczyciel uczy, na przykład ja powiem, ich unterrichte Deutsch. Ja nauczam, tak, uczę niemieckiego. Na przykład meine Tante Anna unterrichtet Mathematik, tak, moja ciocia Anna uczy matematyki. Mam nadzieję, że to jest jasne. Też mamy przecież tutaj ten rzeczownik taki dosyć znany, der Deutschunterricht, czyli lekcja. Na przykład Deutschunterricht, lekcja języka niemieckiego. A beibringen to znaczy kogoś uczyć, nie mając na to wykształcenia, nie mając na to żadnych tutaj szkół i tak dalej, my po prostu komuś przekazujemy daną wiedzę poprzez tłumaczenie, poprzez pokazywanie. Na przykład Wiktor ostatnio uczył się jeździć na nartach. On się uczył, więc zum Beispiel na przykład Wiktor lernt Skifahren, ale der Papa hat ihm Skifahren beigebracht. Czyli tata mu jakby nauczył go, no jeszcze go nie nauczył, to bardziej by tu by pasowało zdanie w czasie teraźniejszym, zaraz zrobimy sobie w czasie teraźniejszym, ale to zdanie brzmi, że tłumaczymy, że tata nauczył go jeździć na rowerze, a raczej go uczy, <laughs> bo to jednorazowy wypad, wiadomo, że z czterolatkiem to jeszcze nie jest, że on umie, tylko go uczy, tata, tak, mój mąż, czyli możemy powiedzieć, że der Papa bringt Wiktor Skifahren bei. Beibringen, czasownik rozdzielnie złożony. Czas przeszły, beigebracht. I my komuś, czyli potem popatrzcie się, tu mamy akurat Wiktor, ale możemy powiedzieć na przykład, mogę powiedzieć, że babcia nauczyła mnie gotować, czy moja babcia nauczyła mnie gotować, to powiem meine Oma hat, i teraz komu? Mir, zaimek osobowy w celowniku, hat mir, potem jest, popatrzcie się, to kochen, Radfahren, tu mamy Skifahren, jest jako rzeczownik, czyli meine Oma hat mir Kochen beigebracht. Ona mnie, po polsku mówimy, nauczyła gotować, czyli jakby mi przekazała tą wiedzę, tutaj tą umiejętność. Czyli beibringen, uczyć kogoś, nie mając na to wykształcenia, tylko my kogoś uczymy, przekazujemy mu dane tutaj, jakąś daną umiejętność poprzez pokazywanie lub po prostu tłumaczenie. Bardzo często rodzice, tak, swoje dzieci uczą pewnych rzeczy, dziadkowie, ale nie tylko. Bo jeśli przykładowo miałabym kolegę niemieckojęzycznego, który nie jest nauczycielem, ale mieszka w Niemczech, tam się urodził, jest rodowitym Niemcem, to on by mi mógł też właśnie ten Deutsch beibringen. Tutaj ja bym nie użyła unterrichten, tylko on mi beibringen, ponieważ on no, nie jest nauczycielem języka niemieckiego, ale on mi po prostu przekazuje tą wiedzę, jakby no po polsku właśnie tu mamy uczyć i tu mamy uczyć, tak? Tu mamy uczyć jednak się, więc to lernen zawsze uczyć się. Unterrichten nauczać kogoś, mając papier na to, będąc powiedzmy, załóżmy tutaj nauczycielem, bo prawie zawsze tak jest, a beibringen przekazywać komuś wiedzę, uczyć kogoś tego, co my potrafimy. To mogą być naprawdę różne rzeczy. Moi drodzy, może tutaj sobie zrobimy na dole w komentarzu jakieś takie przykładowe zdania. Wy zrobicie, napiszecie, albo właśnie z lernen, albo z unterrichten, albo z beibringen. Obiecuję, że jak ktokolwiek napisze błędnie, to poprawię. Czyli jeszcze raz to beibringen jest dosyć moim zdaniem skomplikowane. Rozdzielnie złożony, tak? Czas przeszły beigebracht i my, na przykład ja uczę Wiktora gotować, też ja uczę Wiktora gotować, tak moja babcia mnie. I tu mamy nawet zdjęcie, Wam pokażę. Jestem właśnie u Wiktora w pokoju. Tu jest Dejzola, ma mąż go uczy ekstremalnych tutaj, <laughs> że tak powiem, sportów. Ale, czyli ich bringe, na przykład ja uczę go gotować. Ich bringe ihm kochen bei. Czas przeszły, nauczyłam go gotować. Ich habe ihm Kochen beigebracht. Mam nadzieję, że to jest jasne i czekam, moi drodzy, na zdania od Was. Do usłyszenia.